W starym, dostojnym dworze rodziny Adamskich, gdzie echo kroków gubiło się w przestrzennych korytarzach, życie płynęło według surowego, niezmiennego rytmu. Na czele tego mikrokosmosu stał pan Adamski, człowiek o niezmiernym bogactwie i równie wielkiej samotności, otoczony przez służbę, którą traktował z dystansem godnym władcy odległego królestwa. Wśród tej służby była Maria. Niewidzialna, cicha siła napędowa domu, zajmująca się wszystkim, od organizacji dnia po dbanie o każdy szczegół. Była gospodynią, powiernicą, a przede wszystkim jedynym stałym punktem w chaotycznym świecie małej Lili. Lila nie była jego córką, lecz wnuczką, osieroconą po tragicznym wypadku. Jej rodzice zginęli, pozostawiając ją pod opieką dziadka, który choć zapewniał jej wszelkie materialne wygody, nie potrafił obdarzyć jej ciepłem i bliskością. To zadanie nieoficjalnie spadło na Marię. Maria miała przeszłość. Przeszłość ukrytą głęboko, zakopaną pod warstwami codzienności i rutyny. Nie zawsze była tylko gospodynią. Dawno temu, w innym życiu, jej dłonie chwytały coś więcej niż tylko ściereczkę do kurzu. Chwytały narzędzia, ratowały życie. Była studentką medycyny, obiecującą, pełną pasji. Ale życie napisało dla niej inny scenariusz: nagła choroba matki, potrzeba pieniędzy, rezygnacja ze studiów, podjęcie jakiejkolwiek pracy, która pozwoliłaby związać koniec z końcem. Dwór Adamskich stał się jej azyłem, a jednocześnie więzieniem dla jej dawnych marzeń. Ale wiedza pozostała. Uśpiona, zapomniana, ale wciąż tam była, w zakamarkach pamięci, w sprawności dłoni, w sposobie obserwacji świata. Lila była kruchym kwiatem w tym zimnym domu. Miała siedem lat, oczy pełne smutku i mądrości niepasującej do jej wieku. Ubrana zawsze w najdroższe sukienki, otoczona zabawkami, których pragnęłyby wszystkie dzieci, była jednak przerażająco samotna. Tylko Maria potrafiła dotrzeć do jej małego serca. Opowiadała jej bajki, uczyła ją czytać, bawiła się z nią w ogrodzie. Maria stała się dla Lili nie tylko opiekunką, ale substytutem rodziny, kotwicą w niepewnym świecie. Wiedziała, że przyszłość Lili, jej bezpieczeństwo i szczęście zależą w całości od pana Adamskiego. Był jej jedynym prawnym opiekunem, jej jedyną szansą na stabilne życie. Ta zależność była cichym ciężarem w sercu Marii. Pewnego dnia, jak grom z jasnego nieba, wszystko się zmieniło. Pan Adamski, zawsze opanowany i wydający się niezniszczalny, zasłabł gwałtownie w swoim gabinecie. Maria znalazła go pierwsza. Jego twarz była popielata, oddech płytki, na czole perlił się zimny pot. Serce Marii zamarło. Nie była to zwykła niedyspozycja. To było coś poważnego, coś, czego widok natychmiast przywołał uśpioną wiedzę, instynkt. Zleciła służbie wezwanie pogotowia i najlepszych lekarzy, jakich można było znaleźć w okolicy. Chaos wkradł się do zwykle uporządkowanego dworu. Telefonowano, biegali ludzie, wzywano karetkę.
Maria, pomimo wewnętrznego niepokoju, zachowała zimną krew, próbując ułożyć pana Adamskiego w bezpiecznej pozycji, sprawdzając podstawowe parametry, tak jak uczyła się tego lata temu. Przybył doktor Evans. Renomowany, ceniony, otoczony aurą sukcesu. Jego nazwisko otwierało drzwi do najlepszych szpitali i najbogatszych pacjentów. Wszedł do gabinetu pana Adamskiego z wyniosłą pewnością siebie, odsuwając Marię na bok machnięciem ręki. Maria, choć zepchnięta do roli obserwatora, nie przestała patrzeć. Jej oczy, wytrenowane lata temu w obserwacji najmniejszych sygnałów, śledziły każdy ruch doktora Evansa, każdy wyraz jego twarzy, każdy gest. Widziała, jak bada pana Adamskiego, jak marszczy brwi, jak wydaje polecenia. Ale widziała też coś więcej. Widziała niepewność w jego oczach, mimo fasady profesjonalizmu. Widziała pośpiech, nerwowość. Czuła, że coś jest nie tak, że diagnoza stawiana pospiesznie, leczenie wdrażane bez głębszej analizy, nie odpowiadają powadze sytuacji. Zaczęła dyskretnie zbierać informacje. Słuchała rozmów służby, która powtarzała zasłyszane strzępki informacji. Dopytywała pielęgniarkę, która przyjechała z doktorem, udając troskę gospodyni o zdrowie pracodawcy. Znalazła leki, które podano panu Adamskiemu i szybko wyszukała ich działanie i skutki uboczne w starej, za encyklopedii medycznej, którą kiedyś przyniosła do dworu. Im więcej dowiadywała się o stanie pana Adamskiego i o tym, co robił doktor Evans, tym większy niepokój czuła. Symptomy zdawały się wskazywać na coś innego niż to, co sugerował doktor. Leczenie, które zastosował, wydawało się niewłaściwe, wręcz niebezpieczne. W jej głowie zaczęły układać się strzępy wiedzy z dawnych lat, tworząc przerażający obraz. Pan Adamski nie był leczony właściwie, jego stan się pogarszał, a czas uciekał. Najbardziej jednak bolał widok Lili. Dziewczynka czuła, że dzieje się coś strasznego. Widziała zamieszanie, widziała blade oblicze dziadka. Przylgnęła do Marii, drżąc. Jej małe dłonie zaciskały się na spódnicy Marii, a jej ciche, pełne strachu pytania łamały serce. Czy dziadziuś będzie zdrowy, Marysiu? Czy on nie odejdzie jak mama i tata? Maria obejmowała ją, uspokajając szeptem, zapewniając, że wszystko będzie dobrze, choć wcale nie była tego pewna. Wiedziała, że jeśli pan Adamski umrze, przyszłość Lili stanie pod znakiem zapytania. Być może trafiłaby do dalekich, obcych krewnych, albo co gorsza, do domu dziecka. Maria nie mogła na to pozwolić. Miłość do Lili stała się katalizatorem, iskrą, która rozpaliła uśpiony ogień determinacji. Doktor Evans opuścił dwór wieczorem, zapewniając, że stan pacjenta jest stabilny i wymaga jedynie odpoczynku i przepisanych leków. Maria patrzyła, jak odjeżdża jego luksusowy samochód, a jej serce biło mocno od złych przeczuć. Intuicja, wsparta uśpioną wiedzą, krzyczała, że coś jest fatalnie źle.
Całą noc czuwała przy drzwiach pokoju pana Adamskiego, nasłuchując. Służąca, która miała dyżur, drzemała na krześle. Maria weszła do środka. Światło nocnej lampki padało na twarz pana Adamskiego, podkreślając jego bladość. Jego oddech był jeszcze płytszy, nierówny. Wokół jego ust pojawił się sini odcień. Te objawy. Maria natychmiast wiedziała. To nie była stabilizacja. To było pogorszenie. Stan krytyczny. Gorączkowo przeglądała notatki i recepty zostawione przez doktora Evansa. Leki, dawki. Wszystko było nieadekwatne do tego, co widziała. Pan Adamski potrzebował natychmiastowej, inwazyjnej interwencji, a nie łagodnych środków uspokajających. Dlaczego doktor Evans popełnił taki błąd? Czy był niekompetentny? Czy może... Czy było w tym coś więcej? W tamtej chwili Maria nie miała czasu na dochodzenie. Widziała umierającego człowieka i wiedziała, co należy zrobić. Wiedziała też, że nikt inny tego nie zrobi. Nie było czasu na wezwanie innego lekarza, na przewiezienie go do szpitala. Liczyły się minuty. W jej pamięci jak błyskawica przemknęły obrazy z zajęć z anatomii, z ćwiczeń na sali operacyjnej, z podręczników studiowanych do późnej nocy. Przypomniała sobie procedurę, narzędzia, kroki. Strach ścisnął jej gardło. Była tylko gospodynią. Nie miała licencji, nie miała doświadczenia klinicznego od lat. Co jeśli się pomyli? Co jeśli pogorszy jego stan? Ale spojrzała na śpiącą w sąsiednim pokoju Lilę. Spojrzała na bezbronnego, umierającego pana Adamskiego, jedyną ostoję dla tego kruchego dziecka. W tej chwili dylemat moralny zniknął. Nie chodziło już o nią, o jej strach, o konsekwencje. Chodziło o Lili, o sprawiedliwość dla niej, o ocalenie jej przyszłości. Głęboko w sercu wiedziała, że to, co robił doktor Evans, było nie tylko błędem, ale być może celowym zaniedbaniem. Czuła to w kościach, w sposobie, w jaki unikał jej spojrzenia, w pośpiechu, z jakim opuszczał dwór. Ale dowody były nikłe, a czas uciekał. Nie mogła czekać, aż światło dzienne ujrzy prawda o doktorze Evansie. Musiała działać teraz, dla Lili. Po raz pierwszy od wielu lat Maria poczuła przypływ adrenaliny, skupienia, które znała z dawnych czasów, z sali operacyjnej, gdzie liczyła się tylko precyzja i wiedza. Jej dłonie przestały drżeć. Kryzys nadszedł w środku nocy. Stan pana Adamskiego gwałtownie się pogorszył. Zaczął się dusić, jego oddech stał się rzężący. Służąca obudziła się przerażona. Maria była już obok łóżka. Doktor Evans nie odbierał telefonu. Zapewne celowo.
Maria wiedziała, że to jest ten moment. Moment, w którym musi podjąć ostateczną decyzję. Zobaczyła przerażenie w oczach służącej, która patrzyła na umierającego pana Adamskiego. Usłyszała cichy szloch Lili, która obudziła się i stała w drzwiach, patrząc na dziadka. To spojrzenie, pełne strachu i rozpaczy, było ostatnim bodźcem. Maria odwróciła się do służącej. Jej głos był niski, ale stanowczy. Muszę coś zrobić. On umiera. Służąca patrzyła na nią z niedowierzaniem. Ale co? Jesteśmy sami. Nie, odparła Maria. Nie jesteśmy sami. Ja mogę. Ja wiem, co trzeba zrobić. Podeszła do Lili, kucnęła przy niej i spojrzała jej prosto w oczy. Lila, posłuchaj mnie. Dziadziuś potrzebuje pomocy. Bardzo pilnej pomocy. Muszę spróbować mu pomóc. Musisz być dzielna, dobrze? Musisz zostać z panią Anną i nie wchodzić tutaj, dopóki ci nie powiem, że możesz, zgoda? Lila, mimo łez, skinęła głową. Ufała Marii bezgranicznie. W tej chwili Maria podjęła działanie, które na zawsze odmieniło jej życie. Jej działania były zuchwałe, przekraczające wszelkie granice. Rozkazała służącej przynieść czyste ręczniki, wodę, spirytus, apteczki. Sama poszła do gabinetu doktora Evansa, który, jak się okazało, zostawił tam swoją torbę z częścią sprzętu. Znalazła to, czego potrzebowała, skalpel, choć niesterylny, ale musiała zaryzykować, pesety, nici chirurgiczne, leżały w małej, osobistej apteczce lekarza, gaziki. Nie miała sprzętu do sterylizacji, nie miała asysty, nie miała sali operacyjnej. Miała tylko swoją wiedzę, determinację i miłość do Lili. Przygotowała prowizoryczne pole operacyjne na szafce nocnej. Oświetlenie było słabe. Serce waliło jej jak młot, ale umysł był krystalicznie czysty, skupiony na zadaniu. Służąca Anna, drżąc ze strachu, robiła, co kazała Maria, podając jej narzędzia, pomagając jak mogła, choć nie rozumiała, co się dzieje. Maria działała z precyzją, którą sama w sobie odkrywała na nowo. To było jak powrót do innego życia, do tożsamości, którą pogrzebała. Ale ten powrót był wymuszony przez skrajną konieczność. Zaczęła procedurę, która lata temu była dla niej codziennością podczas ćwiczeń, a teraz stała się wyścigiem z czasem o życie człowieka. Każdy ruch był przemyślany, każdy gest pewny, mimo drżenia rąk Anny. Skupiała się na oddechu pana Adamskiego, na kolorze jego skóry, na tętnie.
Z czasem zapomniała o strachu, o konsekwencjach prawnych, o tym, że jest tylko gospodynią wykonującą zabieg, który powinien przeprowadzić wykwalifikowany chirurg. Była tylko ona, pacjent i zadanie, które musiała wykonać. Czas zdawał się płynąć inaczej, rozciągając się i kurcząc w tym samym momencie. Nagle rozległ się dzwonek do drzwi. Anna aż podskoczyła. Kto to mógł być o tej porze? Ostrożnie poszła sprawdzić. Wróciła z przerażeniem wypisanym na twarzy. To. To doktor Evans. I ktoś z nim. Mówią, że zapomniał czegoś i muszą wejść. Maria zastygła. Doktor Evans wracał? Dlaczego? Czyżby domyślał się, że coś jest nie tak? Czy może chciał zatrzeć ślady swojej niekompetencji? Nie miała czasu na myślenie. Musiała dokończyć. Szybko wydała dyspozycję Annie, co ma powiedzieć, jak ma się zachować, by ich zatrzymać, zyskać choć kilka cennych minut. Anna, choć przestraszona, poszła. Maria w przyspieszonym tempie kontynuowała zabieg, jej serce waliło jeszcze mocniej, tym razem nie tylko ze strachu o pacjenta, ale i o siebie. W tle słyszała przytłumione głosy z dołu, podniesiony ton doktora Evansa, zdenerwowane odpowiedzi Anny. Wiedziała, że czas się kończy. Lila, cicho siedząca w kącie korytarza, patrzyła na drzwi pokoju dziadka z wielkimi, pełnymi obaw oczami. Czuła, że Maria walczy o coś ważnego, choć nie rozumiała dokładnie, o co. Doktor Evans w końcu wtargnął do pokoju pana Adamskiego, zanim weszło dwóch mężczyzn w garniturach, najwyraźniej ktoś z rodziny lub prawnicy wezwani przez niego na świadków. Widok Marii, pochylonej nad łóżkiem pana Adamskiego, z narzędziami w rękach, w świetle lampki, musiał być dla nich szokujący. Doktor Evans ryknął, co pani wyprawia? Kim pani myśli, że jest? To morderstwo. Jego twarz była purpurowa od wściekłości i paniki. Maria podniosła wzrok. Jej twarz była spocona, ale spojrzenie twarde i spokojne. Narzędzia spoczywały teraz nieruchomo na tacy. Ja ratuję życie, odparła cicho, ale stanowczo. Życie, które pan skazał na śmierć swoją niekompetencją. Lub celowym zaniedbaniem. Wskazała na leki, które zostawił doktor Evans. To nie miało mu pomóc. On miał. Urwała. Nie miała dowodów, tylko przeczucia. Ale miała fakt, pan Adamski teraz oddychał regularniej, jego kolor wracał do normy. Kulminacja nastąpiła szybko.
Doktor Evans, zdając sobie sprawę, że jego błąd lub coś gorszego zostanie ujawniony, próbował przejąć kontrolę, wyrwać Marii narzędzia. Ale ona ich nie puściła. W tym momencie do pokoju wbiegła Lila. Widząc zamieszanie, zobaczyła Marię w konfrontacji z wściekłym mężczyzną i dziadka leżącego w łóżku. Bez wahania podbiegła do Marii i stanęła tuż obok niej, chwytając jej rękę. Proszę zostawić Marysię w spokoju, krzyknęła, jej mały głosik drżał, ale był pełen siły. Ona pomaga dziadziusiowi. On nie umrze. Obecność dziecka, jej niewinność i odwaga w obronie Marii zdziałały więcej niż tysiąc słów. Prawnicy, którzy weszli za doktorem Evansem, cofnęli się, wyraźnie zszokowani sceną. Maria, korzystając z chwili, dokończyła ostatnie kroki, zabezpieczając miejsce operacji. Doktor Evans, widząc, że pan Adamski żyje i wydaje się stabilizować, a jego własna pozycja jest zagrożona, zbladł. Oskarżenia o morderstwo obróciły się przeciwko niemu. W tym momencie do dworu wjechała karetka wezwana przez Annę. Przybyli ratownicy medyczni szybko ocenili sytuację. Zdziwieni, zastali pacjenta w stanie znacznie lepszym, niż sugerował opis wezwania, po świeżo przeprowadzonym zabiegu, którego z pewnością nie wykonał żaden z obecnych tam mężczyzn w garniturach. Maria, w obecności ratowników i zdezorientowanych świadków, spokojnie opowiedziała, co się wydarzyło. Jej historia, wsparta poprawiającym się stanem pana Adamskiego, a także dokumentacją medyczną, którą dyskretnie zebrała, zaczęła układać się w całość. Okazało się, że pan Adamski miał ostrą niedrożność, która wymagała natychmiastowej interwencji. Leki i diagnoza doktora Evansa były fatalnym błędem lub celowym działaniem, mającym na celu C E O? Być może jego śmierć była komuś na rękę? Te podejrzenia pojawiły się później, gdy prawnicy Adamskiego rozpoczęli własne śledztwo. Ważne było, że Maria działała i uratowała mu życie. Doktor Evans, w obliczu dowodów i zeznań Anny, która opowiedziała o jego pośpiesznym odjeździe i powrocie, został zatrzymany do wyjaśnienia. Pan Adamski trafił do szpitala, gdzie jego stan się stabilizował pod opieką prawdziwych specjalistów. Wszyscy byli pod wrażeniem zabiegu, który uratował mu życie wykonanego w domowych warunkach, przez osobę bez oficjalnych uprawnień, ale z nadzwyczajną precyzją. Szybko wyszło na jaw, kim była Maria i jakie miała wykształcenie. Historia o gospodyni, która uratowała milionera, obiegła media, ale wewnątrz dworu Adamskich, w sercu małej Lili i w duszy Marii, wydarzyło się coś znacznie ważniejszego. Pan Adamski, po odzyskaniu przytomności, dowiedział się, kto i w jakich okolicznościach uratował mu życie. Zwykle zdystansowany i chłodny, był głęboko poruszony. Po raz pierwszy spojrzał na Marię nie jak na służbę, ale jak na człowieka, który poświęcił wszystko, ryzykował wolność i reputację, aby go ocalić. Ocalić nie tylko jego, ale i przyszłość jego ukochanej wnuczki.
Zrozumiał, jak wiele Maria znaczyła dla Lili, jak głęboka więź ich łączyła. Konsekwencje działania Marii były złożone. Z jednej strony groziły jej zarzuty o nielegalne wykonywanie zawodu medycznego. Z drugiej jej czyn był aktem desperackiego ratowania życia, co miało ogromny wpływ na jej korzyść w oczach opinii publicznej i późniejszego sądu. Prawnicy pana Adamskiego, zaangażowani przez niego osobiście, podjęli się jej obrony. Sprawa przeciwko doktorowi Evansowi również nabierała tempa, śledztwo wykazało, że jego praktyki były dalekie od etycznych, a w przeszłości zdarzały mu się podobne pomyłki, które były tuszowane. W jego powrocie tamtej nocy dopatrzono się próby manipulacji lub zatarcia śladów. Maria stawiła czoła tym wyzwaniom z godnością. Nie żałowała swojej decyzji. Wiedziała, że postąpiła słusznie, że nie mogła postąpić inaczej. Jej przeszłość jako obiecującej studentki medycyny, która musiała zrezygnować ze swoich marzeń, wyszła na jaw, budząc współczucie i podziw. W sądzie, gdy ważyły się jej losy, zeznawała Lila. Jej proste, szczere słowa o Marysi, która jest najdzielniejsza na świecie i która uratowała dziadziusia, poruszyły wszystkich na sali. Lila opowiedziała o tym, jak Maria dbała o nią, jak ją kochała, jak była jej rodziną. Sąd, biorąc pod uwagę nadzwyczajne okoliczności, ratowanie życia w sytuacji bezpośredniego zagrożenia, niekompetencje lub celowe działanie lekarza, a także nieskazitelną postawę Marii i jej wcześniejsze wykształcenie, wydał wyrok uniewinniający. Maria została uznana za bohaterkę, nie przestępczynię. Doktor Evans natomiast poniósł pełne konsekwencje swoich działań, stracił licencję, został oskarżony o błędy medyczne, inne wykroczenia. Sprawa pana Adamskiego była tylko wierzchołkiem góry lodowej jego nieuczciwych praktyk. Po powrocie do dworu, pan Adamski nie był już tym samym człowiekiem. Bliskość śmierci i cudowne ocalenie z rąk osoby, którą ledwo zauważał, odmieniły jego perspektywę. Jego relacja z Lilą stała się cieplejsza, bardziej zaangażowana. Ale przede wszystkim zmieniła się jego relacja z Marią. Zaproponował jej znacznie więcej niż tylko pracę. Widział jej potencjał, jej poświęcenie, jej miłość do Lili. Zaproponował jej pomoc w doku studiów medycznych, zaoferował wsparcie, by mogła odzyskać swoje marzenia. Maria, choć wzruszona, nie była pewna. Lata dystansu i innej rzeczywistości zrobiły swoje. Ale Lila nie wyobrażała sobie życia bez Marii. Pan Adamski również nie. Stworzyła się między nimi niezwykła więź, nie oparta na statusie społecznym czy pieniądzach, ale na wspólnym doświadczeniu, na ocalonym życiu, na miłości do dziecka. Maria zgodziła się zostać, nie jako gospodyni, ale jako część ich życia, ich rodziny. Podjęła wyzwanie powrotu na ścieżkę medycyny, wspierana przez pana Adamskiego, który stał się jej mentorem i przyjacielem. Lila w końcu znalazła prawdziwą rodzinę dziadka, który nauczył się okazywać uczucia, i Marię, która była jej opoką, jej bohaterką.
Dwór Adamskich, niegdyś zimny i formalny, wypełnił się ciepłem i śmiechem dziecka. Maria nie tylko uratowała życie pana Adamskiego, ale ocaliła przyszłość Lili i odnalazła swoją własną, zapomnianą przyszłość. Jej czyn, początkowo postrzegany jako niemożliwy i niebezpieczny, stał się symbolem poświęcenia, odwagi i ukrytego potencjału, który drzemie w każdym z nas, czekając na odpowiedni moment, by się ujawnić. Z prostego aktu desperacji zrodziła się nowa rodzina, oparta na wdzięczności, miłości i wzajemnym szacunku, udowadniając, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w posiadanych dobrach, ale w sercach ludzi, którzy są gotowi zaryzykować wszystko dla tych, których kochają. Maria, dawniej niewidzialna gospodyni, stała się lekarzem, opiekunką i członkiem rodziny, a jej historia na zawsze splotła się z losami rodu Adamskich, jako przypomnienie, że bohaterowie często kryją się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach.